Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Sobotnie przedpołudnie w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa. Podczas zajęć spotkaliśmy Bartka Borkowskiego, byłego koszykarza lubelskiego Startu. No tak wysokiego klubowicza to jeszcze nie mieliśmy u nas w Paco. dwa zero sześć. Bartek, powiedz internautom Paco kropka p l, skąd twoja obecność w klubie sportowym Paco?
No staram się ruszać tak naprawdę, cokolwiek jeszcze robić poza, poza tym graniem, natomiast no, w tym momencie rehabilituję kolano. Yy, Przeszedłem, przeszedłem zabieg prawego kolana, no i trzeba dojść do siebie po prostu.
Przychodzisz na rehabilitację do klubu sportowego Paco, do Ryszarda Majewskiego. No lepiej trafić nie mogłeś.
Tak, do Rysia. Tak, zgadza się. Powiem szczerze, pierwsze kolano, które, które już nie pozwoliło mi grać dalej, również było naprawione przez pana Rysia, także musiałem przyjść tutaj naprawić drugie, no nie było innego wyjścia.
Kibice koszykówki w Lublinie i zapewne ty też także cieszysz się, bo przecież już za chwilę, czwartego października, inauguracja Tauron Basket Ligi, no i wielka koszykówka wraca po, po wielu latach do Lublina.
Bardzo się cieszę, kibice potrzebują koszykówki na dobrym poziomie u nas w Lublinie, także cieszyć się, no smutek tylko jest taki, że zostało dwóch czy trzech zawodników z Lublina, natomiast no takie, takie są realia sportowe teraz, no i trzeba temu sprostać po prostu.
Ja wrócę trochę lat wstecz, dokładnie dziesięć. Wtedy Start po raz ostatni grał w Ekstraklasie. Chodziłeś na pewno na mecze, bo przecież nie mogło być inaczej.
No tak, jak najbardziej. No wtedy hala Mosir była wypełniona, wszyscy siedzieli na schodach, stali w szybach, patrzyli na, te, patrzyli na to widowisko. No miło by było, żeby te czasy wróciły, mimo, miło by było, żebyśmy jakieś, jakieś, coś znaczyli w tej lidze. Miejmy nadzieję, że hala Globus w tym sezonie, jak i w przyszłych, będzie również zapełniona.
Powiedz mi jeszcze na koniec, jak długo będzie trwała rehabilitacja w naszym klubie?
To znaczy tak, zabieg miałem na koniec ostatniego dnia lipca, w tym momencie jestem po, po tygodniu po zabiegu przyszedłem tutaj, no i tak naprawdę myślę, że jeszcze miesiąc, półtora i dojdę do siebie.
A jak już zakończy się rehabilitacja, to zostaniesz z nami tutaj?
No myślę, że tak, bardzo chętnie przy, będę przychodził i, i no będę chciał jeszcze na pewno się ruszać, ćwiczyć, cokolwiek robić ze sportem.